Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie obecne osoby bardzo serdecznie. Wszystkie osoby, które dołączą w międzyczasie, również witam, jak i witam te osoby, które będą oglądały tego live'a w późniejszym czasie. Mamy środę, 9 listopada, jest godzina 10:05 i jak zwykle zaczynam kosa. KOS, czyli kwadrans o spółkach. Słuchajcie, jak sobie ostatnio policzyłam, to już mamy kilkadziesiąt odcinków za sobą, co mnie ogromnie cieszy, ponieważ tak naprawdę wiele, wiele informacji zdołałam Wam w tym czasie przekazać, ale też wiele ciekawych informacji, z tego co wiem od Was, Wy mogliście zaczerpnąć z tych odcinków. W związku z czym przypominam jedynie, że kosy, czyli kwadranse o spółkach, odbywają się co środę o godzinie 10 i na LinkedInie, i na YouTubie. Jeżeli jesteście ze mną albo z jednego, albo z drugiego, napiszcie proszę, będzie mi bardzo miło, jeśli napiszecie, skąd mnie oglądacie, czy jesteście z LinkedIna, czy z YouTube'a. Natomiast jeżeli będziecie chcieli napisać, z którego jesteście miasta, to już w ogóle będzie super. Jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałabym dzisiaj powiedzieć, która dla mnie jest bardzo ważna. Otóż w zeszłym tygodniu na LinkedInie pojawił się post, w którym można było wskazać osobę, która tworzy ciekawe treści filmowe, wideo na LinkedInie. I wiele, wiele, wiele osób mnie tam wskazało, za co dzień dobry, Janie. Cześć Basiu, cześć, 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 cześć. Wiele osób mnie tam wskazało, dokończę, dobra, bo aż się zapowietrzyłam. Wiele osób mnie tam wskazało, za co jestem szalenie Wam wdzięczna i bardzo Wam za to dziękuję, ponieważ dla mnie to jest nobilitujące, ale też mobilizujące, bo to oznacza, że to, co robię, ma dla Was sens i stanowi jakąś ciekawą formę przekazu informacji, jeżeli chodzi o kwestie spółek, działalności gospodarczych itd., itd. Mamy osoby, które są z Zabrza, wow! Mamy osoby, które są z Wrocławia, wspaniale, wspaniale. Bardzo się cieszę, że się dzisiaj widzimy. I o czym ja dzisiaj będę mówiła? O tym, dzisiaj mówię o tym, co było zapowiedziane, a mianowicie o przestępstwach w spółkach. I zanim o tym powiem, bo poruszę dzisiaj dwa przestępstwa, które moim zdaniem najczęściej są spotykane, które tak naprawdę najczęściej występują. Jakby zrobię trochę wprowadzenie do tego tematu, ponieważ tak naprawdę moja obserwacja prowadzi do wniosku, że nie lubimy myśleć o sobie, że łamiemy prawo. Zresztą pewnie to nie jest tylko moja obserwacja, ona wynika z wielu innych rzeczy. Dzień dobry, dzień dobry, są osoby z LinkedIna, są osoby z YouTube'a, wspaniale. Kochani, wspaniale. Ale dobra, jedziemy dalej.
Nie lubimy myśleć o tym, że popełniamy przestępstwa albo że w ogóle dopuszczamy się czynów zabronionych, bo w ogóle człowiek z natury chce myśleć o sobie dobrze. I całkiem fajnie, że chce myśleć o sobie dobrze. Natomiast jeżeli mówimy o czymś takim jak prowadzenie spółki, odpowiedzialność za spółkę, pełnienie mandatu członka zarządu, czy też bycie wspólnikiem spółki, to poza takimi naszymi osobistymi, powiedziałabym, aspiracjami, warto spojrzeć pewnie na naszą działalność trochę szerzej, ponieważ jeżeli okazałoby się, że nasze działania byłyby zakwalifikowane, czy też nosiłyby znamiona przestępstwa, to jest takie bardzo prawnicze sformułowanie, ale nie znajduję tutaj czegoś, co bym mogła dać w zamian. Jeżeli tak by było, kochani, to tak naprawdę bardzo mocno może to mieć wpływ na całą organizację. Ponieważ znam wiele przypadków, gdzie niefortunne decyzje doprowadziły do zastojów w spółkach, zastoje doprowadziły do tego, że ludzie nie mogli pracować, ponieważ nie mieli wytycznych. W konsekwencji tego, co się stało z zarządem, nie miał kto dowodzić, że tak powiem, spółkom, zanim zostały wyznaczone osoby, czyli kuratorzy, którzy podejmowaliby decyzje za spółkę, to tak naprawdę doprowadziło to do tego, że spółka przestała istnieć, dużo ludzi straciło pracę, nie miało zapłaconych za wykonaną pracę przez kilka miesięcy i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym poza takimi naszymi osobistymi aspiracjami, że nie lubimy być obciążani jakąś odpowiedzialnością, już na pewno nie lubimy być obciążani odpowiedzialnością karną, chciałabym tylko wskazać na to, że pełniąc rolę członka zarządu albo będąc wspólnikiem spółki, spójrzmy na to proszę szerzej, ponieważ to może mieć bardzo daleko idące konsekwencje. No ale dobra. Mam tutaj swoje notatki jak zwykle, ale to tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciałabym, żeby cokolwiek mi umknęło, żebym pominęła jakąkolwiek ważną kwestię, ponieważ tak naprawdę mówię o poważnych rzeczach, kochani. Ja mówię o tym, że można mieć postępowanie karne za działalność w spółce. A to postępowanie karne może mieć bardzo daleko idące skutki. O tym na samym końcu, tak bardzo obrazowo, natomiast teraz poruszę dwa najczęściej pojawiające się przestępstwa. Zanim jednak zacznę mówić o tym, chciałabym tylko przypomnieć, bo wierzę bardzo mocno w to, zresztą ja trąbię na okrągło o tym już od 2 lat. Cześć Mariusz. Cześć, cześć. Wiesz Mariusz, tak sobie myślę, że nie wskazałam Ciebie w tym rankingu, który był robiony odnośnie wideo, a bardzo lubię oglądać Twoje wideo, więc tutaj szacun wielki, ale jeszcze tam dopiszę Ciebie w komentarzu. Znajdę to i dopiszę Ciebie, bo tak jak teraz Ciebie zobaczyłam, to mi tak zaświtały wszystkie lampki w głowie. Idąc dalej, kochani, To, że wspólnicy w spółce nie odpowiadają, uregulowane zostało w artykule 150 KSH, jednak jest to odpowiedzialność za zobowiązania spółki, co nie znaczy, że nie mogą odpowiadać inaczej. I to samo dotyczy członków zarządu, bo poza odpowiedzialnością cywilną mamy również odpowiedzialność karną i każdy z nas, będący przedsiębiorcą, ma odpowiedzialność karną względem przedsiębiorstwa, organizacji, którą prowadzi. My mamy odpowiedzialność karną w ogóle jako osoby fizyczne, ale mam nadzieję, że tutaj wszyscy o tym wiedzą. I jest to sprawa absolutnie oczywista i nie muszę tego wyjaśniać. Ale najczęstsze dwa typy przestępstw, które pojawiają się w spółkach, które ja zaobserwowałam, prowadząc sprawy spółek, to są takie, które wynikają tak naprawdę chyba trochę z niewiedzy, mam nadzieję. Mam nadzieję, że z niewiedzy, mam nadzieję, że gdzieś z takich pobudek, które nie do końca miałyby na celu złamanie prawa, natomiast wynikają z innych rzeczy. To pierwsze przestępstwo zwłaszcza wynika z tego, żeby gdzieś tam coś jeszcze uratować. I teraz pierwsze przestępstwo to jest tak zwane udaremnienie lub uszczuplenie wierzycieli. Jeśli spółka ma wierzycieli, czyli ma zadłużenia, to zobowiązana jest do spłaty tych zadłużeń. Natomiast są pewne sytuacje i pewne okoliczności, które powodują, że płynność finansowa w spółce zatrzymuje się i mijają okresy niezbędne do tego, aby zgłaszać wniosek o upadłość. O tym mówię na szkoleniach, o tym mówię na webinarach, jak te terminy liczyć i kiedy tak naprawdę i kto jest zobowiązany za złożenie wniosku o upadłość. Natomiast zarząd wie o tym, że musiałby już rozglądać się za merytoryczną formą złożenia wniosku o upadłość. Pomijają terminy, wiadomo, że spółka jest niewypłacalna, straciła płynność finansową i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale zostają jakieś pieniądze w kasie jeszcze. I na przykład prezes robi coś takiego, bardzo często to się spotyka, jeżeli jest na przykład jednoosobowy zarząd, wypłaca sobie pożyczkę. I teraz można by było się zapytać, no dobra, no ale co z tego? No, tak się składa, że bardzo dużo z tego, ponieważ pożyczka udzielana jest ze spółki do prezesa zazwyczaj umową w formie, zazwyczaj umową w formie aktu notarialnego. I ta pożyczka, kochani, musi zostać uwzględniona w rejestrach, które wskazuje się do KRS-u i w dokumentach, które wskazuje się do KRS-u.
I w sytuacji, kiedy spółka rzeczywiście idzie w upadłość i kiedy okazuje się, że ostatnie pieniądze w spółce poszły nie na przeprowadzenie tej upadłości na przykład, ale na pożyczkę do prezesa i nie można przeprowadzić upadłości i nie można z tej upadłości zaspokoić, czy też formalnie przeprowadzić jej, ażeby wierzyciele formalnie zostali zaspokojeni, no to mamy odpowiedzialność takiego prezesa, czy też członka zarządu, który taką pożyczkę sobie wypłacił. I to jest klasyka gatunku, powiedziałabym. I oczywiście możemy się tutaj przyczepiać, kto to zgłosi, nie ma osoby, która tak naprawdę, w której interesie byłoby zgłoszenie tego. Otóż chcę Wam powiedzieć, że niekoniecznie, bo po pierwsze przestępstwa karne mają to do siebie, że procedura realizowana jest przez organy państwowe, czyli przez oskarżyciela publicznego, czyli przez prokuratora. Natomiast zgłoszenie popełnienia przestępstwa może wychodzić na przykład od niezaspokojonego wierzyciela, który zobaczy w KRS-ie, że prezes wypłacił sobie pożyczkę, a tak naprawdę nie ma zapłaconej faktury. W związku z czym warto o tym wiedzieć i warto o tym pamiętać, że działania prezesa mogą doprowadzić do tego, że nie tylko położy on spółkę, ale też ściągnie na siebie ogromną odpowiedzialność, która zagrożona jest, kochani, 3 latami pozbawienia wolności. Udaremnienie lub uszczuplenie wierzycieli, teraz zerkam sobie na swoje notatki, żeby nie pomylić, to jest artykuł 300 Kodeksu Karnego, z którego wynika, że sankcja za to przestępstwo jest do 3 lat pozbawienia wolności. Nie mnie oceniać, czy to długo, czy krótko, natomiast to chyba nie jest najgorsza sankcja, ponieważ często zdarza się tak, że te sankcje, zwłaszcza przy osobach, które mają postawione zarzuty po raz pierwszy i ich czyny nie są jakoś szczególnie szkodliwe społecznie, mogą być to czyny, mogą być to kary z tak zwanym zawieszeniem wykonalności. I to jest jedna strona medalu. Natomiast drugą stroną medalu, jeżeli chodzi o odpowiedzialność karną, zwłaszcza zarządów, czy też wspólników, to jest zakaz zasiadania we władzach spółek, we władzach jednoosobowych działalności gospodarczych itd., itd., itd. Czyli taka osoba, która popełnia przestępstwo karne przeciwko spółce, może mieć bardzo daleko idące konsekwencje, czy też mogą zostać orzeczone wobec niej bardzo daleko idące konsekwencje. Nie mnie to oceniać, kochani, sami sobie to ocencie, czy Taki stan rzeczy może kogoś zablokować. Moim zdaniem i z mojego doświadczenia wynika, że bardzo mocno. Natomiast chciałabym tutaj powiedzieć, że nie zawsze takie działanie spowodowane jest, tak jak powiedziałam na samym początku, chęcią popełnienia przestępstwa, czyli nie zawsze tutaj można wykazać tak zwany zamiar bezpośredni, co nie zmienia faktu, że odpowiedzialność karna jest nawet jeśli tego zamiaru bezpośredniego nie było, bo prezes kierował się zupełnie innymi rzeczami, na przykład wziął pożyczkę i chciał zapłacić pracownikom, ale to już są takie bardzo indywidualne stadia takiego postępowania, że nie będę o tym w tym momencie mówiła. I kolejnym typem przestępstwa, <laughs> który tak naprawdę jest moim ulubionym, <laughs> ale zaraz Wam powiem dlaczego. Dlatego, że konia z rzędem temu, kto nigdy tego nie zrobił, a mianowicie wybieranie wierzycieli do spłaty. Czy pamiętacie takie sytuacje, kiedy w szkole średniej, kończąc szkołę średnią albo już na przykład na studiach, zastanawialiście się, mając kilkaset złotych czy kilkadziesiąt złotych w portfelu, co tutaj zrobić, bo chcemy iść na imprezę, to jeszcze chcemy iść na imprezę, czyli musimy mieć jakieś pieniądze, ale już nam właśnie wyłączają telefon, więc żeby mieć dostęp do świata, to zapłacimy telefon, nie zapłacimy za mieszkanie, ale idziemy na imprezę i wybieramy wierzyciela do spłaty. I to samo, kochani, jest bardzo często w działalnościach gospodarczych, czy to w spółkach, czy w jednoosobowych działalnościach gospodarczych, gdzie wybieramy wierzyciela do spłaty. Bo na przykład musimy zapłacić trzem wierzycielom i to jest absolutnie przykładowa historia. Musimy zapłacić za prąd, musimy zapłacić pracownikom i dajmy na to, musimy zapłacić leasingi za auta. No wiadomym jest, że jeżeli nie zapłacimy leasingów, no to bardzo szybciutko możemy się pozbyć tych samochodów i nie będziemy mogli z nich korzystać. Jeżeli nie będziemy mogli z nich korzystać, to z automatu nie będziemy mogli generować przychodu. I co za tym idzie, wybieramy wierzyciela do spłaty. Spłacamy leasingi, spłacamy prąd, bo nie będziemy mieli prądu, to nie będziemy mogli robić załadunku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, a pracownikom nie płacimy. I to jest przestępstwo, kochani. To jest tak naprawdę przestępstwo, co prawda ono jest zagrożone pozbawieniem wolności do lat 2, w związku z czym ono nie stanowi, ta górna granica kary nie jest aż taka wysoka, natomiast myślę sobie, że warto o tym pamiętać, że takie działania mogą doprowadzić do ściągnięcia na siebie odpowiedzialności karnej. I oczywiście, jeżeli jest dobrze, to jest dobrze. Natomiast jeżeli coś zaczyna się psuć, to wtedy pojawiają się różne okoliczności, łącznie z postępowaniem karnym, bo na przykład spółka straciła płynność finansową i ktoś bardzo mocno chce ją przejąć, bo była dochodowym interesem, tylko źle poprowadzonym. I tutaj robi się bardzo różne, podejmuje się bardzo różne działania, żeby wyeliminować taką spółkę z obrotu i móc ją przejąć w formie tak zwanej, powiedziałabym, ex lege. Czasami gracze na rynku nie działają uczciwie, co nie zmienia faktu, że dobrze wiedzieć o tym, jakie działania mogą doprowadzić do naszej odpowiedzialności, zwłaszcza jeżeli jest to karna odpowiedzialność i zwłaszcza jeżeli jest ona obarczona czymś takim na przykład jak niemożliwość zasiadania we władzach spółek, czy też prowadzenia działalności gospodarczej, bo to zdaje się jest najtrudniejsza do zniesienia sankcja. Kochani, to są dwie rzeczy, o których dzisiaj chciałam Wam powiedzieć i serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które dzisiaj ze mną były. <laughs> Bardzo serdecznie dziękuję. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku Kwadransu o spółkach. Jeżeli chodzi o odpowiedzialność karną zarówno członków zarządu, jak i odpowiedzialność karną w spółkach, chciałabym jedynie wspomnieć o jednej rzeczy, a mianowicie od jesieni tego roku zmieniły się w tym zakresie przepisy. Ja już szykuję dla Was pewną, powiedziałabym, nie wiem czy niespodziankę, bo chyba to nie będzie niespodzianka, bo ja już robiłam takie rzeczy, ale na pewno będzie to ciekawe wydarzenie, do uczestnictwa w którym, może tak, zachęcam wszystkie osoby mające do czynienia ze spółkami, zasiadające w spółkach, pełniące funkcje zarządów, pełniące funkcje wspólników. Widzimy się za tydzień na kolejnym odcinku. Pewnie będę kontynuowała temat odpowiedzialności, ponieważ, tak jak powiedziałam, w związku ze zmianami jest to temat, który jest na ten moment bardzo istotny. Serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które dzisiaj ze mną były. Zapraszam oczywiście na kolejne. Jeśli nie ma kosa, to znaczy, że jestem na sali sądowej i nie mogę go po prostu zrobić, a że są to live'y, to robię to w trybie rzeczywistym. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam jeszcze raz, życzę Wam bardzo miłej środy. Niektórzy twierdzą, że środa to jest taki mały piątek. Ja tego jakoś dzisiaj nie czuję, wiecie, ja do wieczora, jeszcze o 18 mam live na Facebooku. Jan pisze, bardzo, bardzo ważne, Małgosiu, tak, to są cholernie ważne rzeczy, powiedziałabym, jeżeli chodzi o kwestię funkcjonowania spółek. W związku z czym tym bardziej Was zapraszam. Dzisiaj natomiast dziękuję i jeszcze raz pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję, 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 dziękuję. Dziękuję, że Was dzisiaj tylu było. Pozdrawiam.